Z tej strony mister Transmetal sześć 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 znowu nadaje. Dzisiaj mam dla Was coś na odmianę, coś nowego, co na moim kanale chyba jeszcze nie miało miejsca. Ale sama figurka oczywiście już jest stara, jest to świat Marvel Legends Super Skrull. Może na temat tej figurki troszeczkę na początek Was pomęczę i pomorduję, powiem o co, o co loto. Słuchajcie, w uniwersum Marvela była zawsze taka sprawa, że przeplatały się tam wątki pewnej rasy, Rich, i tylko że oni byli oczywiście z kosmosu i na Ziemi wylądowali przez przypadek, chcieli ją podbić. I Skrulle. Skrulle to są te właśnie takie zielone, można by nazwać gobliny, oczywiście też obdarzone dużą inteligencją, siłą, e, aczkolwiek nie do końca, no tylko że liczebnością, a przede wszystkim technologią, które polega e, na tym, że służy im tak naprawdę do podbijania innych planet, no i walczenia oczywiście z dawno zaprzysięgłą, z odwie-, odwiecznym konfliktem rasą Kree, czy jakoś tak. To jest bodajże chyba Super Skrull, o ile się nie mylę. Cóż nasz Super Skrull ma do zaoferowania? On przede wszystkim pojawił się w uniwersum Fantastycznej Czwórki, bo to oni najpierw chyba jako pierwsi skopali tyłki właśnie Skrullom. On absor-, absorbował energię wszystkich, wszystkiej Fantastycznej Czwórki, czyli był niewidzialny, tworzył pole, oczywiście o, widzicie tutaj nawet jest ręka Pana Rzeczy, czyli niezniszczalna, ogromna siła, płomienie Johnny'ego Storma, czyli o, jak widać tutaj płonąca ręka. Także figurka sama w sobie bardzo, bardzo sympatyczna. Niestety kolorowa, kolorowanie na twarzy jest nieciekawe, ale może te czerwone, śmieszne oczy zobaczycie, chociaż wątpię, ale nie coś widać. Tak to wygląda. No, figurka nawet całkiem sympatyczna. Tutaj dół tych nóg też tak mi to średnio przypomina dobrą robotę, ale no, nie będę, może teraz trochę się czepiam. Słuchajcie, cóż mogę jeszcze powiedzieć? Aha, gość ma wymienne ręce. Tu jest druga ręka, możemy mu ją bez problemu zmienić, jak widzicie. I ta akurat ręka jest na stałe, ją można przypiąć tutaj, ale już nie będę jej odpinał, bo to akurat jest chyba bez sensu. Ta akurat się rusza, no to, to możemy zostawić. Myślę, że ta będzie mu lepiej pasowała. Polecimy szybko punkt artykulacji na dół, w bok, do góry, główka, tutaj w tułowiu, dużo tutaj się rusza, tu ręka jak najbardziej, staw, podwójny staw, czy dziewięćdziesiąt stopni, nawet więcej, łapka w stawie tutaj w nadgarstku i tu, no i jeszcze trochę palce się ruszają. Tutaj dość trochę to skromnie, a tak na chama trochę też zrobione. O, Te nogi konkretnie. Tutaj ten staw jest nawet niezły, bo to jest te dziewięćdziesiąt stopni, więc tutaj tą nogą naprawdę można nieźle powywijać. Kręci się tutaj. Farby akurat jakie tutaj są zastosowane są trochę cienkiej jakości. Po drugie ta figurka ma też trochę, więc farba też mogła tak naprawdę zejść. I, i to też cały problem tego wszystkiego. Co tutaj mamy jeszcze ciekawego do zaoferowania? Figurka też zgina się praktycznie pod kątem bardzo dużym, bo jest podwójny staw, więc kolano bardzo nieźle wygląda. Chociaż to tak, to reszta to tak trochę na siłę jest zrobione. Zmieniłbym to, ale w customy się nie bawię. Po drugie tak, jeszcze tutaj nam się rusza, rusza się nam na dole i oczywiście paluszki też lecą. Także Super Skrull, powiem Wam szczerze, no nie powala, aczkolwiek pewne zalety swoje ma i jeżeli ktoś nie ma go w kolekcji, to myślę, że warto by się go wyposażyć, ponieważ jest on też taką nieodzowną częścią całej tej figury, całego uniwersum Marvela. Też pojawiają się tam w bardzo różnych okolicznościach, więc myślę, że warto by sobie go jednak sprezentować. Nie jest on drogi, ja nabyłem go na Allegro, nie pamiętam, za czterdzieści złotych chyba, czy trzydzieści, także to też nie jest jeszcze jakaś wygórowana cena, więc myślę, że jednak warto się zastanowić. Jeżeli macie okazję, to sobie takiego Super Skrulla zapodajcie, bo nieźle też będzie uzupełniał kolekcję. Powiem szczerze, że dużo mam tych figurek, a jego niestety nie miałem, więc już go mam. Jeżeli ktoś go nie ma, to myślę, że jednak mimo wszystko warto go sobie zapodać. No jeszcze nie pokazałem Wam go, jak z tyłu wygląda, to też takie są fajne rzeczy. O, to akurat jest gumowe, więc myślę, że warto to sobie podotykać, <laughs> pocieszyć rękę i oko. Nawet nieźle to wygląda. Z ciekawości jeszcze zobaczę, z którego roku jest nasza figurka. No dwa tysiące sześć od Toybizu, więc trochę też lat już ma, ale jeszcze prezentuje się całkiem nieźle, więc Super Skrull rządzi. Więc cóż, mogę powiedzieć, że nawet jest niezła i polecam go gorąco. Jeżeli ktoś go nie ma, myślę, że warto jednak sobie ją kupić. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia wkrótce.